Witam. Ostatnim razem mówiliśmy sobie, od czego zacząć wdrażanie systemu TPM. Tam na pierwszym miejscu powiedzieliśmy sobie, że powinniśmy zacząć od powołania zespołu. I stąd się rodzi teraz pytanie, co wziąć pod uwagę podczas kompletacji czy powoływania zespołu wdrożeniowego? Przede wszystkim to, na co powinniśmy zwrócić uwagę, to pewne bariery, które istnieją wewnątrz przedsiębiorstwa. Z każdym wdrożeniem jakiegokolwiek systemu, czy to będzie TPM, czy to będzie system jakości, czy jakiekolwiek inne wynalazki, które nam się przyjdzie do głowy wdrażać, zawsze będziemy mieli do czynienia z oporem. I teraz pytanie jest zasadnicze. Jak ten opór złamać, jak go przełamać? Mówiąc o oporze, musimy sobie zdać sprawę z jednej bardzo ważnej kwestii, a mianowicie, że ten opór wygląda w podobny sposób w każdym przedsiębiorstwie. Otóż, jeżeli sobie wyobrazimy, że opór to jest duża góra, i teraz tak, po jednej stronie tej góry mamy pewną grupę osób, po drugiej stronie tej góry mamy drugą grupę osób. Z jednej strony będziemy mieli osoby, które są pozytywnie nastawione. Z drugiej strony będziemy mieli osoby, które są negatywne. I tak naprawdę cały szkopuł polega na tym, żebyśmy się skoncentrowali na osobach, które się znajdują po tej stronie. To są te osoby, które są naprawdę zaangażowane, chce im się i będą wdrażać i będą wspierać nas we wdrażaniu TPM. Oczywiście my, kiedy wybieramy te osoby, zawsze szukamy osób po przeciwnej stronie. Chcemy ich w jakiś sposób przekonać, żeby oni jednak byli w to zaangażowani. Zostawmy to, nie ruszajmy ich. Oni prędzej czy później dostrzegą te zmiany, które zachodzą u Was w firmie. W jaki sposób? Ano w taki sposób, że zobaczą, że coś się dzieje na szczycie góry. Zobaczmy, co jest na szczycie góry.
A i owszem, również mamy osoby, ale to są osoby neutralne. A oni nie są ani za, oni nie są nawet ani przeciw. Oni są neutralni, oni stoją, im jest tak naprawdę obojętnie, co się będzie działo, czy się nie będzie działo. Jednak łatwiej jest przekonać te osoby, bo żeby one dołączyły do naszej gromady, bo zobaczą, co się dzieje tutaj na dole. I teraz pytanie jest zasadnicze. Kogo powinniśmy wziąć do zespołu po tej stronie? Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że muszą być to przedstawiciele poszczególnych wydziałów w firmie. Począwszy od działu utrzymania ruchu, produkcji, logistyki, jakości, technologii. Każdy z tych działów powinien być reprezentowany w zespole wdrożeniowym. Czyli mówimy tak naprawdę o zespole multidyscyplinarnym. I ten zespół multidyscyplinarny odgrywa kluczową rolę, aby wdrożyć system TPM. Jeden wspólny mianownik, który ich będzie tutaj określał, to jest zaangażowanie. I o tym nie możemy zapomnieć. Koncentrujmy się na osobach, które są pozytywnie nastawieni, są plusami, zostawmy pozostałą resztę. Dziękuję.